Przy Rynku w Gnieźnie otwarto Ośrodek Kuratorski, w którym będzie prowadzona praca wychowawcza z nieletnimi mającymi problemy z prawem. Sąd Rejonowy w Gnieźnie może kierować do tej jednostki osoby mające skłonności do demoralizacji lub są nią zagrożone.
Do tej pory nie było takiego miejsca, to jest jak ośrodek kuratorski, jest to tak zwany środek wychowawczy, orzekany przez sąd rodzinny, więc w tej chwili po raz pierwszy dajemy sądowi rodzinnemu możliwość orzekania tego środka, czyli kierowania młodzieży do ośrodka kuratorskiego. Jest to nowa jednostka funkcjonująca w ramach Sądu Rejonowego w Gnieźnie. Budżet y, ośrodka kuratorskiego zawiera się w budżecie Sądu Rejonowego w Gnieźnie. Sąd Rejonowy w Gnieźnie również w pełni jest odpowiedzialny za funkcjonowanie tej jednostki. Mówię tu przede wszystkim o właśnie kierowniku ośrodka kuratorskiego, którym jest kurator zawodowy zatrudniony w Sądzie Rejonowym w Gnieźnie.
Ja uważam, że to jest ogromnie ważny i taki brakujący element szeroko pojętego wymiaru sprawiedliwości, bo to jest ten element, kiedy działamy jeszcze zanim się stanie coś złego, czyli działamy w obszarze prewencji i profilaktyki. To jest ogromnie ważne. To jest ogromnie ważne, żeby państwo dawało szansę i możliwość swoim młodym obywatelom, żeby nie, nie należy, żeby potem nie trzeba było ich karać, nie wyciągać konsekwencji z tego złego, co, co mogą zrobić. To jest praca z dziećmi również w środowisku rodzinnym, czyli nie odrywając ich od domu, to jest też praca z rodziną. Tak naprawdę wszystkie deficyty i konsekwencje naszych klientów wymiaru sprawiedliwości to są problemy, które, które się wydarzyły w rodzinie. Na, często na, w pierwszych latach ich życia. I w takich ośrodkach kuratorskich mamy szansę pracować właśnie na tym etapie z rodziną, z dzieckiem, zanim jeszcze dziecko trzeba wyjąć ze środowiska domowego i, i, i pozbawić wolności.
Praca ze świadomością młodego człowieka może przynieść dla niego wielkie korzyści w przyszłości. Kuratorzy mają jemu pomóc dotrzeć tam, gdzie jego świadomość niestety nie dosięga.
Jest to praca z emocjami, to jest praca często polegająca na tym, żeby pokazać dziecku, że można inaczej. Dziecko czerpie wzorzec z tego, co widzi. Dziecko chłonie jak gąbka. Chodzi o to, żeby tu chłonęło wzorce pozytywne, takie, których często nie ma w domu czy w środowisku rówieśniczym. Dzieci trafiają na mocy orzeczenia sądu. To jest środek, prawda, który przewiduje ustawa, czyli orzeka się go wtedy, kiedy już coś złego się stanie, ale jeszcze nie coś tak bardzo złego, żeby dziecko trafiło do placówki, która jest placówką zamkniętą. Te dzieci ogromnie przeżywają to zamknięcie. Dzieci uważają, yy, dzieci, młodzież, prawda, Nieletni, no, używając języka ustawowego, uważają, że to jest ich małe więzienie, bo jest. Tutaj możemy jeszcze pracować, pracować z młodym człowiekiem, zanim użyjemy tego najsilniejszego i definitywnego środka, jakim jest pozbawienie wolności. Proszę też y, pamiętać o tym, że y, później osoby skazane, które trafiają do jednostek penitencjarnych, to są osoby właśnie często z doświadczeniem w wieku dziecięcym i młodzieżowym i w doświadczeniu placówek właśnie dla, dla, dla nieletnich. I po prostu one kończą, mówiąc, mówiąc wprost, w więzieniu. Tu pracujemy nad tym, żeby wyciągnąć takie dziecko, zanim jeszcze stanie się coś złego.
Do ośrodka kuratorskiego nieletni trafiają tak naprawdę z, z dwóch powodów. Jeden powód to jest, to jest sytuacja, w której nieletni dopuścił się czynu karalnego. Druga sytuacja jest to sytuacja, w której nieletni, u nieletniego stwierdzamy przejawy demoralizacji, względnie jest on zagrożony demoralizacją. I wówczas w takich sytuacjach sąd rejonowy, sąd rodzinny może skierować właśnie takiego, taką, takiego, taką młodzież de facto do ośrodka kuratorskiego. Ośrodek kuratorski jest to takim rzeczywiście szczególnym oddziaływaniem wychowawczym, bowiem jest on niezwykle intensywny, a mianowicie młodzież codziennie po szkole od godziny piętnastej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści, od poniedziałku do piątku codziennie przebywa w takim ośrodku. To jest, to jest cztery godziny dziennie, dwadzieścia godzin w tygodniu, więc te oddziaływania wychowawcze są niezwykle intensywne. Chodzi też o to, żeby ten, ten nieletni nie trafiał zaraz po szkole do domu rodzinnego, tylko właśnie miał okazję spotkać się z takimi pozytywnymi wzorcami, pozytywnym oddziaływaniem. I tak jak już wspomniałam, przede wszystkim chodzi o oddziaływania wychowawcze, ale też oddziaływania terapeutyczne, więc nasz ośrodek kuratorski będzie również współpracował z psychologiem, tak ażeby również on wspomagał kuratorów przy prowadzeniu tej, tej młodzieży, tak? Tak jak już Państwo mieliście okazję zobaczyć, przede wszystkim ośrodek kuratorski składa się z trzech pomieszczeń. Jedno pomieszczenie to jest pokój ciszy, pokój nauki, czyli miejsce, gdzie nieletni po szkole właśnie mają odrabiać lekcje, mają czytać lektury, mają na komputerze odrabiać różne zajęcia. Drugi pokój jest to pokój zabaw, rozrywki, odpoczynku, no bo tak spędzamy popołudnie. My też w ten sposób spędzamy popołudnie. Trochę pracujemy, młodzież odrabia na przykład zadania domowe, ale również też oczywiście, że odpoczywa. Stąd mamy, yy, mamy telewizor, mamy komputery.
Więc jest możliwość odpoczynku i wszelakich gier. Jest też kuchnia, która w każdym domu, jak to mówimy, jest sercem domu, więc jest kuchnia z jadalnią, bo my też wprawdzie nie, żyw, nie żywimy, ale dożywiamy dzieci. Czyli młodzież ma tę okazję zjedzenia drobnych posiłków. I co ważne, przede wszystkim te posiłki oni sami powinni przygotować najczęściej. To są drobne rzeczy, ale chodzi też o, o wdrażanie młodzieży do takiego właśnie prawidłowego funkcjonowania, tak jak to się dzieje w każdej rodzinie. Więc to jest takie szerokie spektrum różnych oddziaływań na młodzież, tak ażeby właśnie poznali oni prawidłowe wzorce, nauczyli się prawidłowego funkcjonowania yy, i ażeby, no, no właśnie, yy, a przez to, że ten środek jest tak intensywny, więc ma szczególnie duże szanse powodzenia, że jesteśmy w stanie wpłynąć na tę młodzież.
W ośrodku będzie pracowało dwóch kuratorów zawodowych i jeden społeczny.